Jak skonstruować ofertę i sprzedać swój towar lub usługę, wyjaśni Justyna Gaj, właścicielka agencji justapr. Pierwsza rzecz, kiedy chcę sprzedać mój towar bądź usługę, to muszę znaleźć na to nabywcę. Czyli jak określić klientów, którzy będą chcieli ode mnie to kupić.
Zaczynamy od zwykłego profilu nabywczego. Brzmi trudno, ale to jest bardzo proste tak naprawdę. Czyli zastanawiamy się, kto jest naszym klientem, jakie ma potrzeby, jakie oczekiwania i czego szuka. Jeśli będziemy wiedzieć, do kogo sprzedajemy, w jakiej jest grupie wiekowej, w jakim mieście mieszka, czy to są małe wioski, czy to są raczej większe aglomeracje, czy to jest osoba z wykształceniem podstawowym, średnim, wyższym, łatwiej będzie nam skonstruować ofertę, łatwiej będzie nam dotrzeć do tego klienta. Mamy trzy grupy pracowników, klientów, pracodawców. Są to osoby z pokolenia Y, osoby z pokolenia X i osoby z pokolenia Boomers. Osoby urodzone po 1989 roku, osoby, które w tej chwili mają nie więcej niż 30 lat, klasyfikowane są jako osoby z pokolenia Y. Osoby bardzo przedsiębiorcze, bardzo dynamiczne, nie przywiązujące się do pracodawcy, w związku z czym też nielojalne w pewnym sensie. To są osoby, które nie mają zdolności kredytowej, ale mają karty kredytowe. W związku z czym są to osoby bardzo atrakcyjne dla producentów dóbr tak zwanych szybko zbywalnych, dóbr także luksusowych, często gadżeciarze, więc oni mają takie potrzeby, by się wyróżnić na rynku. I w ten sposób musimy konstruować oferty, by dotrzeć do właśnie takich gadżeciarzy.
Pokolenie X,
Pokolenie X to jest najczęściej pokolenie naszych chyba już rodziców. Osoby, które aktualnie mają między 30 a 45 lat. Osoby, które już są ustatkowane, osoby, które mają najczęściej kredyty hipoteczne, więc są stabilnymi pracownikami, osoby, które dużo już przeszły, dużo w życiu widziały, osoby doświadczone, więc oni inaczej podchodzą do zakupów. Dla nich wartością jest przede wszystkim jakość, nie tyle cena i nie innowacje, nie technologie, ale bardziej właśnie konserwatywne produkty, usługi, które są niezbędne do funkcjonowania w dzisiejszym świecie.
a boomersi?
Boomersi to są osoby po 45 roku życia, które bardziej planują wakacje dla siebie, ale także dla swoich wnuczków. Osoby, które myślą perspektywicznie nie w kontekście własnym, ale w kontekście własnych dzieci i własnych wnuczków. Więc do nich oferta musi być też tak skonstruowana na takich wartościach jak bezpieczeństwo, jak zaufanie, wartości, które dla nich są istotne i kluczowe przy podejmowaniu decyzji zakupowych.
A jak szukać kluczowych klientów? Nawet jeżeli określimy sobie grupę docelową, to jeszcze musimy chyba sobie wybrać tych klientów, do których rzeczywiście jesteśmy w stanie dotrzeć. To jak ich określić?
Tak, z całego worka grupy docelowej wybieramy sobie tych klientów, którzy przynoszą największe obroty naszej firmie. Czyli zgodnie z zasadą Pareto 20-80, 20% klientów generuje nam 80% przychodów. I odwrotnie, czyli 80% klientów, na których poświęcamy najczęściej najwięcej czasu, są najbardziej kosztochłonni, przynosi nam zaledwie 20% zysku. W związku z czym tak segmentujemy grupę, by mieć jasno, precyzyjnie określone tych 20% naszych klientów, na nich się skoncentrować, do nich mówić, dla nich przygotowywać kampanie reklamowe, programy lojalnościowe, bo oni są dla nas najcenniejsi.
Wiemy już, do kogo kierować ofertę, a teraz jak ją skonstruować.
Konstruując ofertę, przede wszystkim posługujemy się językiem korzyści, czyli nie sprzedajemy ładnej filiżanki, tylko sprzedajemy przyjemność, miłą atmosferę, chęć rozmowy z przyjaciółmi. Pewne wartości, które są istotne dla naszej grupy docelowej. Zaczynamy od tego, by pokazać, co dany produkt lub usługa oferuje, następnie ile za to musimy zapłacić i czym wyróżniamy się na tle konkurencji. Oczywiście zawsze na końcu warto podać ewentualnie linka, gdzie dokonać transakcji.
Pierwsza kwestia to opis korzyści. Czy w takiej ofercie już powinniśmy umieszczać ceny albo jakoś może ominąć ten element?
To zależy od procesu sprzedażowego. Czy zależy nam na takim kliencie, który powiedzmy chce kupić samochód, no to wtedy wiadomo, jaka jest oferta na rynku, klient poszukuje, porównuje, wtedy również cena jest istotna, ale są takie usługi, do których klienta trzeba przekonać i nie przekonać ceną, ale właśnie jakością obsługi, całym tym pakietem, który klient kupuje razem z konkretną usługą, więc podejście do ceny jest różne.
Przy temacie sprzedaży często się pojawia też taki termin lejek sprzedażowy. Co to jest?
To jest bardzo ważne dla osób, które prowadzą małe, własne, jednoosobowe najczęściej firmy. Czyli tworzymy sobie prostą tabelkę w Excelu, w której zapisujemy sobie, ile ofert wysłaliśmy, jaki był ich dalszy los, czy był kontakt telefoniczny, czy było spotkanie, jak ono się zakończyło i jaki procent z tych wysłanych ofert zakończonych jest podpisaniem umowy lub nawiązaniem kontraktu handlowego. Po każdej akcji sprzedażowej warto odnotować sobie to w Excelu, by po 2-3 miesiącach móc przeprowadzić analizę, sprawdzić, ile musimy wysłać ofert, żeby uzyskać konkretną transakcję. W ten sposób też liczymy sobie, ile kosztuje nas pozyskanie nowego klienta. Zawsze jest tak, że pozyskanie klienta jest bardziej czasochłonne i droższe niż utrzymanie obecnego klienta.
Do sprzedaży trzeba się przygotować. By z sukcesem sprzedać nasz towar bądź usługę, należy określić kluczowych klientów i przygotować dobrą ofertę. W momencie, kiedy klient decyduje o zakupie, czyli o skorzystaniu z Twojej oferty, w jego głowie rodzą się pytania: co chcesz mu sprzedać? Za ile chcesz mu to sprzedać? Dlaczego ma Ci uwierzyć i zaufać? Co on z tego będzie miał, że właśnie od Ciebie kupi?